Słuchajcie, przyjechali do nas bardzo mili państwo. Skąd, przepraszam?
Z Wągrowca.
Z Wągrowca.
Z Wągrowca jesteśmy. Zaplanowaliśmy sobie taką dwudniową wycieczkę po zawodowych handlarzach, wojny samochodowe i złomiarze.
Stalowe.
I stalowe. Wczoraj byliśmy u Roberta i u Wąskiego. Pana Roberta nie było, bo jest w Chorwacji. Byliśmy u Pawła w Otwocku z zawodowych, z wojny samochodowej.
Z wojny samochodowej, tak.
Byliśmy u Jacka w Garwolinie.
I dzisiaj jesteście u nas.
I tak, byliśmy jeszcze u Stalowego. U Stalowego byliśmy. Byliśmy w Holdmarze jeszcze, też w Otwocku.
Został wam Klimek i Duda <laughs> do odwiedzenia.
No właśnie, i dzisiaj jeszcze byliśmy u Marka na cmentarzu ze Złomowiska. I teraz jedziemy ze cmentarza, jedziemy do was, bo jedziemy w kierunku Poznania, więc jesteście jakby ostatni tutaj na naszej tego i zdążyliśmy.
Tak. No fajnie, że nas tak odwiedzacie.
No.
Na pewno damy jakiś suwenirek drobny, oprowadzimy was u nas po hali, żebyście sobie obejrzeli.
Dobrze. Także bardzo dziękujemy, bardzo dziękujemy.
Troszkę najwyżej zostaniemy dla was, bo już mamy praktycznie po fajrach, ale możecie sobie obejrzeć jakieś autka.
Bardzo dziękujemy, że poczekaliście.
No fajnie, że też przyjeżdżacie do nas, żeby nas oglądać, bo dla nas też to jest frajda i przyjemność, że nas doceniacie, że jesteście fanami.
No. To znaczy tutaj akurat mój syn ogląda wszystko. Ogląda wszystko już od 3 chyba lat, łącznie z takimi odcinkami, którymi się cofał do samego początku i na playerze ogląda wszystko od nowa raz jeszcze.
Powtórki. No już kilka lat minęło, bo od końca 2016 roku żeśmy zaczęli tą naszą przygodę trochę taką z TVN.
Tak, ale on ogląda od 18 roku, ale się cofnął już do wszystkich odcinków, które były wcześniej na tym, nie? Także on ma wszystkie, wie co sprzedajecie, także jakby coś tam, to on wszystko wie i ma wszystko
Teraz tu mamy takie nasze z logo orłowskie, nie?
Bardzo dziękujemy, to już będziesz miał dwa, bo też dostał właśnie.
To damy wam, żebyście mieli to.
Dziękujemy.
Jeszcze możesz?
Nie, ma 20 lat.
Dobra. To damy jeszcze jednego.
Popatrz, no.
Młodo wyglądasz, to damy jeszcze mamie.
Nie, to już nie róbcie, bo nie dość, że czekaliście za nami, to jeszcze tyle prezentów nam od was dostaniemy.
Żeby już było porówno. Trzy kubki też.
Zrobimy z panem Janem.
A z autkiem jeszcze też sobie tu możecie
Wszyscy sobie.
No, tutaj sobie jakieś tak, tak.
na salonie porobić parę zdjęć, jakbyście chcieli.
No.
Są wrażenia? Jest atrakcja?
To jak coś, to mówię, przejdź sobie jeszcze po saloniku, możesz sobie...
No, chodź, idźcie sobie, no.
Mocno.
Możemy też zrobić jeszcze jakąś prezentację tego Mustanga też, nie? Jak będzie chwilka.
Myślę, że tak. 5 litrów GT.
Też to możesz wsiąść, zobaczyć, tam mama niech cyknie zdjęcie jakieś, będziesz miał pamiątkowe.
Pomalutku sobie tylko, dobra?
Możesz dać też jakieś.
No i co? W tym dobrze?
Proszę bardzo.
Mama z alkoholem.
Suweniry na koniec.
Tak.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy jeszcze raz za wszystko.
Proszę. Dziękujemy, że nas odwiedziłeś, dziękujemy, że nas oglądasz.
Tak. I oglądamy oczywiście.
Jeszcze raz dziękuję.
No. Przepraszamy, że tak już zamykamy i krótko, ale
Nie, to my dziękujemy, ale
Dzięki bardzo.
no.
Ja również dziękuję. Cześć.
Dziękujemy bardzo.
Zapraszamy Was.
Najlepiej ze wszystkich.
Jak będziecie mieli czas, to
Dziękuję panu bardzo.
Dzięki.
Dziękuję.
możecie wpaść w południe. To jak...
Jacek, bardzo miły akcent, co?
No tak, no Państwo przyjechali kawał drogi, żeby zobaczyć, jak my handlujemy, jak my pracujemy, więc to fajny taki naprawdę, no, jest nam miło, no, <laughs> jesteśmy wzruszeni, że tak powiem.
Dokładnie.
No.
Dzięki bardzo.